Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś o holistyce. Czym jest tak właściwie holistyka? Wywodzi się troszeczkę od zdrowia. To jest inaczej podejście całościowe. Co to znaczy? To znaczy, że jak jesteśmy w szpitalu i leżymy na przykład na chirurgii, no to okazuje się, że nie mogą nas leczyć na zapalenie płuc. Albo nie mogą nam zrobić prześwietlenia płuc, albo jakichś innych badań, ponieważ to wszystko jest rozczłonkowane. I od dawna się już mówi o holistyce, czyli że powinno do człowieka podchodzić się całościowo. My idziemy krok dalej. My mówimy o tym wśród naszych znajomych, że nie tylko w zdrowiu, ale w życiu również powinno się podchodzić holistycznie. Co to znaczy? To znaczy, że jesteśmy całością psychofizyczną, że nie możemy oddzielić sfery ciała od sfery naszej duszy, od intelektu i od emocji również nie jesteśmy w stanie. Czyli holistyka to jest całościowe podchodzenie do człowieka. I wczoraj właśnie miałyśmy webinar z Mariolą Szóstak na temat holistycznych ścieżek rozwoju. Co to znaczy? To znaczy, że każda z nas miała różny swój rozwój, różnie przebiegał ten rozwój. W przypadku Marioli poszło to od ciała, czyli od problemów zdrowotnych, do rozwoju duchowego. U mnie było odwrotnie, czyli ja zaczynałam pierw dbać o rozwój swój umysłowy, o rozwój swój duchowy, a później dostrzegłam, że zapomniałam, że mam ciało. I dopiero teraz dochodzę do tego, żeby łączyć, że żeby być szczęśliwym człowiekiem, to muszę jednocześnie dbać o swoje ciało, odżywiać, odpoczywać, relaksować, masować, czyli o ciało troszczyć się również o to, co jem, ale również o to, jak wygląda moja dusza. Już niebawem z Mariolą, bo 23 czerwca przygotowujemy taki kompleksowy program zmieniający nawyki dla zdrowia i urody. To jest takie wyzwanie 21-dniowe, które właśnie stawia na tą holistykę. Jeżeli ktoś chce, to zapraszam bardzo serdecznie. Znajdziecie nas na www.uskrzydlacze.pl. Miłego dnia.